Wybierając się do opuszczonej wsi, spodziewałem się, że będzie tutaj masa różnego rodzaju opuszczonych domków, które po prostu ktoś w pośpiechu zostawił lub też spaliły się i po prostu są niezamieszkałe. Jednak w tej wiosce, do której zaprowadziły nas koordynaty z maski, którą znalazłem na ruinach w jednym z poprzednich odcinków. Myślisz, że mogę tego dotykać?
Nie wiem, stary, nie wiem. Nie ma twarzy. Wiesz, jak to wygląda.
Jak? Jak koordynaty.
Jakieś miejsce. Kolejne miejsce, które musimy pojechać.
Zaprowadziły nas one do pewnej opuszczonej wioski, gdzie zachowała się tylko i wyłącznie kaplica. Jedna opuszczona kaplica. Jest ona od nas, uwaga, uwaga, w tym momencie sprawdzam, dokładnie 50 metrów, więc tak naprawdę chyba taki biały budynek, który się przebija teraz za drzewami, to powinno być to. I zobaczymy, co dalej przyszykował tutaj dla nas hacker, ponieważ to będzie na pewno coś dziwnego. Mam nadzieję, że tym razem nie zostaniemy uwięzieni, ponieważ bardzo nie chciałbym spędzać 24 godzin w opuszczonej kaplicy. I zobaczcie, tutaj w ogóle już widać jakiś taki jakby opuszczony most. Obok jest stary, zasyfiony staw. A wy w tym momencie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, ponieważ jeżeli będzie 10 tysięcy łapek, to następny odcinek pojawia się już jutro na kanale. W końcu przyjechałem do opuszczonej wsi. Wygląda to zupełnie inaczej niż myślałem, ale chyba to jest jeszcze dużo lepsze. Chwila prawdy. Ten most ma chyba z 500 lat, więc uwaga. Nie no, ale wygląda i tak, i tak na dosyć solidny. Strach tędy iść po prostu. Udało się, chodź mordo.
Stary, nie wiem.
Wow, ludzie, zobaczcie, to wygląda po prostu jak jakiś zamek, to ma nawet wieżę. Tutaj jest już widoczne wejście, na szczęście nie jest zamknięte, więc na spokojnie będzie można wejść teraz do środka. Trochę to jest straszne, zobaczcie, tutaj w każdym momencie może na was nawet przykład takie okno spaść, więc w takich miejscach zawsze trzeba wyjątkowo uważać. Przede wszystkim, że hakerzy właśnie nie są jedynym zagrożeniem. Więc wejdźmy i zobaczmy, czego hakerzy od nas chcieli, bo tutaj na pewno znajdziemy odpowiedź i... Coś tam jest na końcu, czy wy też to widzicie?
Tak, chyba jakiś telefon, nie?
To jest telefon, ej, właśnie zgasł, czekaj, muszę kliknąć, zanim się nie wyłączy. Ja pierniczę. To jest telefon. Patrzcie, to jest przecież kolejny film od hakera, który został nagrany 10 minut wcześniej, więc on gdzieś tutaj musi być.
To jest najgorsze. Tam jest jeszcze most, znając życie. Pewnie on nim już uciekł, ale dobra, nieważne. Zobaczmy, co teraz ma nam do przekazania.
W piwnicy przetrzymujemy zakładnika. Jest on związany. Musisz go zabrać i odwieźć do opuszczonego pałacu, do którego koordynaty przyślę ci SMS-em. Jeżeli wykonasz to polecenie, damy ci spokój. Jeżeli nie, to mój człowiek czeka już w pobliżu. Sami nie możemy odwieźć naszego zakładnika, ponieważ policja chwilowo trafiła na nasz trop.
Ja pierniczę. Słyszeliście to. Tutaj gdzieś jest piwnica, którą mamy znaleźć i mamy wziąć ich zakładnika do naszego samochodu, odwieźć go do jakiegoś opuszczonego pałacu i dostaniemy za to nagrodę. Ja nie wiem, to jest naprawdę niemoralne i szczerze mówiąc boję się to zrobić. Co jeżeli oni na przykład chcą nas wrobić w jakieś porwanie albo coś w tym stylu? To jest po prostu bardzo niebezpieczne.
No tak, ale z drugiej strony dadzą nam wtedy spokój. Nie będziemy musieli już się martwić klaunami, ani niczym takim.
No może i masz rację. Najpierw chciałem wam coś w ogóle pokazać. Zobaczcie, jak wygląda to miejsce, ponieważ jeszcze go nie widzieliście. Tutaj w oknach są po prostu kraty. To wygląda jak typowe więzienie. Tutaj wszędzie są tak naprawdę jakieś dziury w ścianach. Wszędzie może być albo jakiś podsłuch, albo równie dobrze także mogą być tutaj schowane jakieś wiadomości. Nigdy nie wiadomo, co hakerom strzeli do głowy. Tutaj po drodze chyba nic nie było. Dach jest naprawdę po prostu ruiną. Ja nie chcę tutaj zbyt długo stać. Zobaczcie sami na te belki, one są już całe po prostu spróchniałe. I tutaj jest wejście jeszcze jakieś na górę. Tutaj jest okno, które widzieliśmy z zewnątrz. I jest dziura. Jest dziura w podłodze.
I w dachu też.
I w dachu też, więc to świadczy tylko o jednym, że rzeczywiście coś jest pod tym piętrem, ale tutaj już nie będziemy wchodzić, ponieważ sami widzicie, że to grozi po prostu zawaleniem. Bardzo kusi mnie, żeby jeszcze wejść na to górne piętro, ponieważ tutaj ewidentnie są drzwi i jest tutaj także jakieś pomieszczenie w ogóle na górze. No ale teraz nie będziemy to robić, bo mamy ważniejsze rzeczy.
A może to tam go trzymają, co?
Na górze? Nie no, powiedział, że w piwnicy, więc chodź, zobaczmy, czy faktycznie tutaj jest ta piwnica. Bo widzieliśmy faktycznie tę dziurę, więc na pewno jest tam jeszcze jakieś pomieszczenie, ale czy to jest właśnie ta piwnica, czy może to jest piwnica nawet w jakimś innym domku, bo tu są też inne mosty, tutaj równie dobrze może być jeszcze kilka tego typu miejsc, ale tylko to było na mapie. Ej, jestem pewien w ogóle, że tutaj jest jeszcze jeden budynek i co prawda już widzę, że tutaj pod tymi dużymi oknami są jeszcze jakieś małe okienka, które wskazują na piwnicę, ale patrzcie na to. Na 100%.
Co to jest? Jakiś most, stary.
Właśnie, zobacz. Tutaj pod nim jest jeszcze jakiś schowek w ogóle. Równie dobrze coś tutaj mogło być, a przez ten most chyba jest akurat trudno przejść.
Ale tam chyba też jest gdzieś jakiś budynek za tymi krzakami.
To myślisz, że tędy uciekł ten hacker?
No wiesz, hacker na pewno nie wybiera swoich miejsc przypadkowo i jeżeli chce po prostu nas śledzić, to też musi mieć drogę ucieczki, ponieważ zobacz, my na przykład nie wiemy, czy możemy wejść na ten most, a on z pewnością to wszystko sprawdzał, więc wszystko ma tutaj obcykane.
No tak. No. No tak.
Może zajrzyjmy w sumie teraz już do tej piwnicy albo coś takiego.
No dobra, to chodźmy tam. No. O stary, patrz tam!
Tu jest on! Ej, czekaj, gdzie on wszedł? Czy on poszedł za tą ścianę?
Nie wiem, ale tam chyba nic nie było.
Czekaj, wiesz co? Zajrzyjmy koniecznie do okienek w tej piwnicy i...
Dobra, zaskoczymy go tam, w tej piwnicy.
Tak, ale słuchaj, ich tam może być równie dobrze kilka.
Dobra, to obczajmy to szybko.
Ej, zobacz. Tutaj...
Słyszysz coś?
Słyszysz? Tak, słyszę. Tutaj jest piwnica, ale tu nikogo nie widać.
Ale to... Tam dalej chyba.
Jest drugie okienko jeszcze. Co jest? Ej, tutaj jest jakiś człowiek. Co?
O stary, to jest ten porwany, tak?
To jest porwany... Ja go znam. Ja go znam, mordo. To jest mój kolega. Mordo, naprawdę, to jest mój kolega. Ja go znam od 8 lat, grałem z nim w zespole kiedyś. I nagle widzę go tutaj, pół roku go nie widziałem. Co jeżeli on jest trzymany od dawna? Wiktor! Co jest? Stary, co ty tu robisz? Czemu jesteś związany cały? Co to ma być?
Kurde, jak dobrze cię widzieć, stary, nie wiem, co się w ogóle stało. Siedziałem sobie w domu i nagle jacyś zamaskowani ludzie mnie porwali. Nie wiem w ogóle, o co chodzi.
Jakie mieli maski?
Takie hakerskie, mieli rzęsy, brodę, nie wiem co w ogóle o co chodzi.
Ja pierniczę, mordo, to ja cię w to wplątałem. Przepraszam, czekaj, chodź. Rozwiążę cię. Ej, jak mocno cię związali, co jest?
Stary, oni mnie związali dopiero 15 minut temu, jeszcze ich widziałem, tak jak niedawno uciekają stąd.
Miłość, weź potrzymaj. Naprawdę? Ilu ich było?
Było ich trzech.
Trzech?
Było ich trzech.
My widzieliśmy jednego, stary, przed chwilą.
Jeden miał czarną bluzę.
Ja pierniczę. Słuchaj, oni kazali mi cię zawieźć do jakiegoś kolejnego opuszczonego miejsca, bo powiedzieli, że policja jest teraz na ich tropie. Słuchaj, hakerzy kazali cię odwieźć i w zamian powiedzieli, że ja będę wolny, ponieważ cały czas mnie jakoś ganiają ci hakerzy. Cały czas ostatnio mnie też porwali. No ale nie odwiozę cię tam. Odwiozę cię w bezpieczne miejsce.
Dobra.
Tyle, że nie wiem gdzie, bo oni cały czas mogą nas szpiegować. Miałem nadajnik nawet, który mi podłożyli wcześniej. Dobra, chodźmy do samochodu.
Dobra, ja chodź tu.
Więc zdecydowałem się nie wydać Wiktora hakerom, ponieważ nic nie jest cenniejsze niż przyjaźń, a już na pewno nie usługiwanie hakerom. Więc słuchajcie, teraz musimy znaleźć jakieś bezpieczne miejsce, gdzie go po prostu odstawimy. Z tego wynika jeden minus, że cały czas hakerzy będą nam siedzieć na ogonie, będą cały czas nam zagrażali, ale wiecie, że ja zawsze jestem sobie w stanie poradzić. Teraz w samochodzie Musimy solidnie się narazić. Musimy też przede wszystkim bardzo wypytać Wiktora o wszystkie szczegóły, które widział, ponieważ być może to pomoże nam po prostu rozbić ich szajkę. A teraz stąd uciekajmy, ponieważ sami widzieliśmy jednego, a są podobno trzej. Dobra, więc tutaj powinno być już bezpiecznie. Mam nadzieję, Wiktor, że taka sytuacja się już nie zdarzy.
Mam też taką nadzieję. Mam nadzieję, że nas nie śledzili.
No, nie mam pojęcia. Oni są zbyt sprytni.
Dobrze, że samochód kradziony, więc na szczęście i tak.
Dzięki chłopaki. Trzymaj się.
Spoko.
Dzięki wielkie.
Dobra, odpalamy.
No dobra, to ciśniemy, nie?
Tak, jedziemy dalej. Opuszczona kapliczka, to było po prostu już...
Ej, on coś jeszcze chce.
Co tam?
Zapomniałem coś powiedzieć, z tych emocji, sorry, zapomniałem. Hakerzy mówili coś o porwaniu Łukasza.
Łukasza, w sensie Jacka Frosta? Czy mówili coś jeszcze? Jakakolwiek wskazówka?
Nie stary, nic nie słyszałem. Mówi jedyne imię. Łukasz.
Ja pierniczę, na 100% chodzi o Łukasza, czyli porwali w jeden dzień dwóch moich znajomych, tylko nie wiemy, gdzie jest porwany Łukasz. Dobra ludzie, więc teraz muszę kończyć ten odcinek i od razu po prostu jechać ratować Łukasza. Zostawcie 10 000 łapek, a zobaczycie, co stało się dalej. Ja się z wami żegnam. Cześć.
Cześć chłopaki, cześć.
Siema.